Przed chwileczką właśnie odbyły się uroczystości osiemdziesiątej pierwszej rocznicy pobytu tutaj w Krupkach-Górkach majora Henryka Dobrzańskiego, pseudonim Hubal. Mieliśmy okazję wysłuchać wspaniałych wykładów, wspaniałych mówców, e, którzy przypominali e, o majorze Hubalu, którzy czcili jego pamięć.
Bardzo dużo młodzieży. Wyjątkowo, wyjątkowo budujące to jest, dlatego że jeśli będziemy pamiętać, to i naród przetrwa. Starostwo Powiatu Wołomińskiego, gospodarz starostwa, wicestarosta dołożyli wszelkich starań, żebyśmy tutaj dzisiaj byli, bo jesteśmy współorganizatorami tego uroczystego wydarzenia. Myślę, że warto wracać tutaj co rok i myślę, że warto pamiętać o tych, którzy oddali życie za naszą ojczyznę.
Znajdujemy się w miejscowości Krupki-Górki, a konkretnie w Pałacu Krupki. To właśnie tutaj dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dotarł sto dziesiąty Pułk Ułanów Rezerwowy, dowodzony przez majora Henryka Dobrzańskiego Hubala. W zasadzie była to część pułku, która zdecydowała się wraz z majorem przedzierać się z Grodzieńszczyzny na pomoc walczącej Warszawie. W momencie, kiedy dotarli do Krupek, okazało się, że Warszawa kapituluje. W związku z tym ten trud okazał się nadaremny. Niemniej jednak wówczas major Henryk Dobrzański powiedział, że munduru nie zdejmie, broni nie złoży i będzie kontynuował dalej walkę jako oddział wydzielony Wojska Polskiego. I to właśnie tutaj, to jest to miejsce, gdzie zapoczątkowano działalność tego oddziału, który nosił nazwę Oddział Wydzielony Wojska Polskiego i walczył aż do trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, czyli do śmierci majora Hubala. Oczywiście już nie tutaj, tylko na ziemi kieleckiej. Myślę, że z perspektywy czasu możemy spokojnie ocenić, że major Henryk Dobrzański Hubal był tym oficerem, który po przegranej kampanii tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ocalił honor Wojska Polskiego.
Bardzo dziękuję z tego miejsca organizatorom, jak również przede wszystkim panu profesorowi Modzelewskiemu, jak również wszystkim tym, którzy przyczynili się do tak bardzo godnego upamiętnienia naszego bohatera.